jedenastego listopada, jak co roku, jest święto wszystkich Polaków. W tym roku to już sto druga rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Zaśpiewajmy wszyscy nasz hymn narodowy. Baczność! Poczet flagowy wystąp. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Po hymnie. Spocznij. Jak ten dzień uczcić, zapytaliśmy nasze koleżanki i kolegów z młodszych klas.
Święto Niepodległości możemy uczcić wywieszaniem flagi przed okno.
Patriota to jest człowiek, który kocha swoją ojczyznę i za nią walczy. Ojczyzna to jest nasz dom, w którym my mieszkamy.
Co to znaczy być patriotą? Patriota to jest taki człowiek, to oddałby za, za ojczyznę życie.
Ojczyzna to takie coś, w czym mieszkamy.
Przypomnijmy króciutko, dlaczego trzeba było odzyskać niepodległość.
Trzej zaborcy kładą łapy, znika cała Polska z mapy. Nikt nie pyta nas o zdanie, wyjście może Być powstanie, krew zagłada, czołgi, strzelby. Strach panował w nas bez przerwy. Trzy powstania Polska walczy. To niestety nie wystarczy. Wybuch wojny, przelew krwi. Wolność się Polakom śni. Ponad sto lat w niewoli, to Piłsudski nas wyzwolił. W takim dniu porócz radość. Cieszymy się z niepodległości. jedenastego listopada przy tej dacie wieniec składa.
Jesteśmy dumni i wdzięczni tym, którzy o wolność walczyli.
Polska. Bezdomna matka stoi, płacze i drży, bo nie ma jej już na mapie. Zamknęły się przed nią drzwi. Grobowiec bólu i śmierci układa z ludzkich ciał. Traci resztki nadziei. Dlaczego Bóg tak chciał? Nie poddawaj się, Polsko, zaszumiał cicho wiatr. Jesteś mądra i dzielna, przed tobą wiele lat. Czerwoną więc zbroję włożyła, splecioną z dumy łez krwi. Modliła się, gdy żołnierze po wolną Polskę szli. Walczyli szabro, szablą, piórem. Nieważne były łzy, rosły wiersze i pieśni, a rozsyłał je wiatr, tak by tę mowę ojczystą usłyszał cały świat. Dzisiaj w blasku dumny jej piękna korona lśni, ubrana w biel i czerwień, wspomina minione dni. Wolna i niepodległa, uśmiecha się do nas z bliska. Chcę, żebyś zawsze pamiętał, że Polska to twoja ojczyzna.
Chcecie włączyć się do naszej akademii? Mamy dla Was wiersz zagadkę.
To nie jest zwykły wiersz, to jest zagadka. Zobaczymy, kto zgadnie, o kim jest gadka. To starszy pan z długimi wąsami, który dzieci częstował cukiereczkami. Podpowiem wam, że to nie wasz dziadek. Choć opis pasuje, to tylko przypadek. Jego ukochana klacz zwana była Kasztanką. Czy ktoś już zna odpowiedź na pytanko? Był jednym z najwybitniejszych Polaków. Wyciągnął z niewoli naszych rodaków. Teraz to już pewnie wszyscy wiecie, że to Piłsudski, najsłynniejszy dziadek na świecie.
Piłsudskiego znają nawet małe dzieci.
Chociaż jestem jeszcze mała i mam tylko osiem lat, wiem, że Polska była smutna ponad sto dwadzieścia lat. Zabroniono polskiej mowy, w Polskę wierzyć zakazano. Dzieciom, matkom, synom, ojcom wolność, radość odebrano. Chociaż jestem jeszcze mała, polskie słowo wolne znam i o język nasz ojczysty w szkole, w domu dbam.
Wśród słów wielu o wolności słyszę słowo męstwo, które walczącym Polakom przyniosło zwycięstwo. Chociaż jestem jeszcze mała i mam tylko dziesięć lat, wiem, że o dziadku Piłsudskim słyszał cały świat. Na kasztance ruszył w bój dziadek Józek, twój i mój. Był naszym wodzem i bohaterem, takim polskim muszkieterem.
Cieszymy się ogromnie, że mieszkamy w wolnym kraju, Polsce.
Jak wiele wspaniałych miejsc jest na świecie, każdy może sobie sprawdzić w internecie. Polska jest najlepsza, ja to mówię wam, bo tu mamę, tatę, siostrę, brata mam. Kiedyś będę policjantem, a może strażakiem, a na pewno pozostanę prawdziwym Polakiem.